Wślizguj się, kurde, czarnuchu głupi.
Ej, to był faul!
Nie było żadnego faulu.
No, <laughs>
Ale gówno.
Co ci daje to elastiko? Papu Gomez? Dobrze.
Żaden debil. <laughs> Nie przyjął piłki. Jaki strzał!
Jezu, wszystkie są tak blisko, że ja się zaraz posikam. Ej, ej!
Nie, chciałem strzelać!
<laughs> Strzelać chciałeś?
To nie miał być strzał.
<laughs> Jakie kółko zrobił.
Będzie, no. Ale moje czar... Ja nie wiem, czy to jest przez to, że ja gównianie gram, czy to po prostu moja drużyna jest upośledzona.
Moje czar... To nie...
<laughs> Ja nie wiem, pierwszy raz strzelałem z tego.
No, ale mój też nie poleciał tak nawet dobrze.
Myślałem, że to w ogóle ja strzelam.
Kill fucking save fucking...
Jak mi zbombardowałeś go? Jezu, najlepszy bramkarz świata podobno. Dobra, Gaylon. <laughs> Kurde, nie trafiłem w gałkę. To jest to, że ja nie trafiłem w gałkę po prostu. I przez to zesrałem się.
Trafiłeś w gałkę.
Shut the fuck up, you fucking piece of fucking...
Ej, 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 ej. Oj.
Nie!
Jaką siatę ci założyłem?
Ja to przejąłem w ogóle.
Nice.
I chłopie, czaisz to, że ja nie wiedziałem, o co chodzi, bo myślałem, że już dawno się zesrałem.
Czuję, czuję.
O! Nie, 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 nie da się. Ten bramkarz trzy razy już przez...
Ten bramkarz.
No ja cię kręcę, czemu ty tak mocno przejmujesz piłki? <laughs> Jezu, on gówno może zrobić w ogóle. Ja nie umiem zdryblować.
Oh my god. Ej. Oh my god.
Yeah!
Messi, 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 Messi.
Wow. Messi, Messi, gówno, gówno, gówno. Pessi, Pessi. Jaka gówniana emotka. Jezu, nie wiem, co się dzieje znowu. O.
Nie, daj mi strzelić jeszcze jak Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Gdzie ręka była?
Dobra, zamknij ryja, bramkarzu, kurde, pokazujesz jakieś emocje. Nie masz prawa do emocji, kurde, zrąbałeś 3 bramki. Zwalniam cię i ci biorę na swojego nika w nim sieci. <laughs> Czemu oni są tacy dobrzy? To jest kłamstwo.
Lewy!
To jest kłamstwo, oni nie są tacy dobrzy.
Tak. Lewy się tak długo do strzału zbierał, że zanim strzelił, to piłka mu uciekła.
<laughs> No właśnie. Jezu, ale w podaniach, ja nie wiem, co ja robię źle. Ja cię kręcę. Ja widzę, co ja robię źle.
Faul! Faul!
Czemu on tak wolny jest?
Czemu on tak lekko podawał?
Czemu on jest taki wolny?
Myślałem, że to jest gol. <laughs> O, ma piłkę.
No czemu oni rzucą? Co?
Gdzie jest lewy? A? Siemano. Jestem Robert Lewandowski. Wiesz, co Lewy potrafi zrobić? Patrz.
Gówno.
Ej, hand! Handball! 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 <laughs> Ale piękny ślizg. To się nazywa Brexit. <laughs>
Znowu?
O już, ej, chłop, jak ci wyśmiałem, to przez chwilę myślałem, że to jest gol.
Nie! Ale to, że mam talent.
Gdyby nie to, że mam żółtą kartkę, to bym go znowu zabił. <laughs>
O, przeszłem.
Nie! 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 <laughs> No i dobra.
<laughs> To jest niemożliwe. To jest niemożliwe.
To jest Lewandowski.
To jest tam.
Nie. To jest Lewandowski.
Tak.
<laughs>
<laughs> Teraz shut the fuck up.
To jest Lewandowski. Tak, chłopie, ty strzelasz coś takiego, to jak ty chcesz wygrać?
Jezu, ja nie wiem, jak to jest gra, naprawdę. Ja po prostu jestem, ja znowu nie znam zasad.
Wow. Wow. Ej, jaki wślizg Ronaldo! Oj, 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 nie, nie podawaj! Nie, nie. Oj, bardzo dobrze. Robercik, Robercik, Robercik! O, ej! Co ty zrobiłeś?
<laughs> Super. Aha, i...
I faul.
Niezły faul. Niezły faul.
Dobrze, dobrze, dobrze! Dobrze!
No miał ci zamordować go. <laughs>
<laughs> No i zamordował.
W końcu.
Ej, Robert Lewandowski.
Nie!
<laughs> Jakim cudem ja trafiam w to? Jaki mocny strzał, o kurde.
Wiesz czemu? Bo ja się zrobiłem ślizg przed tobą, co nie? I zakryłem go. I mi w dupę strzeliłeś. Oh my god, oh my god, oh my god, hell no.
No, co się stało?
Karny!
Jaki karny? Co ja zrobiłem niby nie tak?
Co ja zrobiłem niby nie tak?
A. <laughs>
Dobra, obronię to teraz.
Czekaj, jak się strzelało? <laughs>
Jeśli wiesz, jak ja się kółko i kieruję zieloną gałką.
Wiesz co, nie wiedziałem, o co chodzi. Kurde, czemu on jest taki szybki? No super.
Obrońca zagubiony jak dziecko we mgle.
Nie wierzę w to! Nie wierzę w to, że moi debile ani razu nie łapią tej piłki w ogóle.
Ale to była gejowa bramka.
Ja nie wiem, jak ten strzela.
Patrz, patrz, co się teraz stanie, patrz, co się teraz stanie. <laughs> Widzisz to samo co ja?
No co się stało, ty c***u?
Dobra, koniec żartu.
Dobiegnij do tej piłki, ty czarnuchu! Co za nigger.
Szczęsny jakiś ślizg zrobił.
Fajnie, super. Dzięki, że kurde czarnuchu nie odbierasz piłki i uciekasz nagle do bramki. Fucking... <laughs> Wygrywałem.
Zapróbowałem zrobić trika. O, jakie podanie! To tak jak komentator powiedział, akcja była czyściutka.
Jakby ten Czemu ty wybiłeś do tyłu znowu?
Dobra interwencja, strzał gorszy. Dobrze wyjaśnia w szesnastce.
Co tu się dzieje?
Nie mam pojęcia.
Nie!